Dugina to prawdopodobnie zradykalizuje. FSB tak naprawdę to są frazesy, co on pisze o Polsce. Będzie miał jeszcze inne podejście do kwestii związanych z tym, co się dzieje na Ukrainie, a także w Polsce, tym bardziej jak umrą, no to po prostu ich notowania idą do góry. Cześć, witajcie. To będzie bardzo krótki program. Chciałem z perspektywy czasu powiedzieć coś o Darii Duginie i o Aleksandrze Duginie. Programy na temat samego Aleksandra Dugina, mojego autorstwa czy teksty znajdziecie na Nowym Ładzie, na moim kanale, na którym właśnie jesteście. Są dwa nagrania o nim. Tutaj jeden tekst na Nowym Ładzie, że Dugin nie jest żadnym mózgiem Kremla, jest osobą oczywiście wpływową, ale nie tak bardzo jak w Polsce o tym myślą. Jak każdy ekscentryk potrafi wokół siebie zebrać jakąś grupę, mieć wpływ na przykład na frakcję siłową w Rosji, jednak nie jest to taki wpływ, jak no niestety przedstawiają tutaj pseudospecjaliści, na przykład w TV Republika, którzy ani rosyjskiego nie znają, ani Rosji nie znają, a tym bardziej nie czytali Dugina, a się wymądrzają na ten temat. To wpływa negatywnie na bezpieczeństwo państwa polskiego, ponieważ wprowadzanie siebie w błąd i polskiej opinii publicznej będzie prowadziło do wykrzywionego obrazu Rosji. My powinniśmy definiować wroga, definiować, jakie jest rzeczywiste zagrożenie ze strony Rosji i mówić przede wszystkim zgodnie z faktami. A fakty są takie, że nie wiemy, kto zabił córkę Dugina. Można podejrzewać jednak zgodnie z logiką, że zrobiło to FSB. FSB odpowiadało za operację na Ukrainie, tak zwaną operację oczywiście, która się ciągnie już pół roku. Ta wojna nietotalna, taka regularna, prawda, wojna, działania wojenne, operacyjne na terenie Ukrainy. I po pół roku można powiedzieć tak, no Rosjanie nie są do końca zadowoleni z wyników tej wojny, tej operacji, jak to oni mówią, denazyfikacji, defaszyzacji, czy jak to niektórzy nazywają. No, z perspektywy Dugina to może być śmieszne, że denazyfikację robią, no bo on jednak łączy gdzieś tam w swojej miksturze czwartej teorii politycznej wszystkie antyliberalne ideologie i na pewno on żadnym antyfaszystą nie jest, czy antynazistą rzeczywiście. Natomiast FSB odpowiadające za operację na Ukrainie może odpowiadać za, i raczej odpowiada za zabójstwo córki Dugina, żeby zrobić mu krzywdę. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że jego oczywiście wpływ nie jest wielki, ale rośnie. Rośnie prawdopodobnie dlatego, że koncepcje, które są wprowadzane, działania, które są wprowadzane, no nie podobają się innym ośrodkom władzy. Nie ma tak, że w Rosji jest jeden ośrodek, jest FSB, jest GRU, są inne frakcje. No i oczywiście frakcja GRU jest bliższa Duginowi, FSB Putinowi. No i ta druga frakcja właśnie jest jak najbardziej rozgoryczona działaniami FSB.
I popularność Dugina dzięki temu mogła rosnąć na niższym i średnim szczeblu. A jak można zrobić, żeby komuś tę pozycję jeszcze podbić? No prawdopodobnie go po prostu zabić, dlatego że nawet jak spojrzymy na muzykę, jak, nie wiem, Klub 27, tak? Jak umierali ci młodzi artyści, no to ich notowania rosły, sprzedaż płyt rosła i tak samo jest z filozofią, z polityką. Autorzy, którzy są martwi, którzy gdzieś tam są na pewnej fali, dzięki pewnym wydarzeniom, a tym bardziej jak umrą, no to po prostu ich notowania idą do góry. Zabójstwo jego córki właśnie mogło być związane z tym. B. No jeżeli nie dokonało tego FSB, no to kto tak naprawdę mógł tego zrobić? Przypadkowi sprawcy? No nie za bardzo. Czy może Ukraińcy? Ukraińcom nie było to na rękę. Po co robić takie rzeczy? To podgrzałoby tylko atmosferę w Rosji, zrobiło męczennicę z niej, aczkolwiek jak widzimy nie do końca stała się męczennicą, naprawdę w małym gronie zyskała na chwilę, ale nie była żadną intelektualistką, nie była nikim wpływowym. Przez to też można zauważyć, że no, to zabójstwo wpłynęło tylko negatywnie na Dugina w pewnym sensie, bo jeszcze jest jedna rzecz. Jeżeli zabijemy komuś dziecko, no to ta osoba nie ma już nic do stracenia. Dugina to prawdopodobnie zradykalizuje, być może lekko zwiększyło nawet jego wpływy, ale nie tak bardzo, jak gdyby został zamordowany on. Być może on był celem, ale pomyślmy, co by było, gdyby on zginął. No jego myśli po prostu by się rozeszły i nie tylko w Rosji. Może dokonały tego, jest jakiś procent szans, zachodnie służby. Nie wiem. Jest jakaś teoria, że MI5 mogło tego dokonać. Ja nie wykluczam żadnej teorii do końca, no bo nie znamy tej prawdy i pewnie nigdy się nie dowiemy, jak to wyglądało, chyba że odtajnią akta FSB za 150 lat. No ale to też jest przeciągane bardzo mocno w Rosji, ujawniany akt, prawda, związanych z różnymi operacjami wojennymi i tak dalej, i tak dalej. Ta teoria też jest gdzieś tam w jakimś procenciku prawdopodobną ze względu na to po prostu, że myśli Dugina na zachodzie no, są wpływowe, bardziej nawet niż w Rosji bym powiedział. Jak patrzę na środowisko intelektualne we Francji, no to tam czyta się Dugina częściej niż w środowiskach intelektualnej prawicy w Rosji, która no, prawica została rozbita tak naprawdę tam dość skutecznie przez Putina i FSB, ale może o tym kiedyś indziej. Jak no, sam uczestniczyłem w opozycyjnych manifestacjach względem Putina i jak byłem w Rosji, oczywiście to nie było tak, że ja uczestniczyłem nie wiadomo jak tam idąc na czele i tak dalej, po prostu chciałem zobaczyć, jak to wygląda. Rozmawiałem też z osobami z opozycji względem Putina.
Z konserwatywnymi liberałami, z jednym nacjonalistą nawet, no i, ale o tym też kiedy indziej. No dobrze, zmierzając do konkretów. Chodzi o to przede wszystkim, żeby nie siać zamieszania i nie wprowadzać siebie w błąd. Polska opinia publiczna jest zasiewana bzdurami na temat Dugina i jeżeli ktoś chce się dowiedzieć coś na jego temat, proszę poczytać na przykład to, co napisałem na portalu Nowy Ład. Zalinkuję to oczywiście w opisie, tak samo te dwa nagrania, które zrobiłem z profesorem Wielomskim, jedno, a drugie biograficzne, jeszcze przed tym, jak trochę jeszcze więcej poczytałem o nim. Stawiam na to, że zrobiło to FSB. Nie wykluczam również, że zrobiły to zachodnie służby, aczkolwiek, tak jak wspomniałem na początku, raczej im też by się to nie opłacało, no bo jego myśli się, że tak powiem, mogłyby rozejść bardziej, aczkolwiek względem Zachodu nie do końca jestem pewny, że to mogłoby tak zadziałać, dlatego że jednak na Zachodzie jego nowe publikacje są bardziej popularne, bo on zaczął niuansować coraz więcej. Zaczął zmieniać podejście do Polski. Oczywiście tak naprawdę to są frazesy, co on pisze o Polsce, bo nie zmienił prawdopodobnie podejścia, tylko niuansuje, żeby mieć więcej czytelników i mieć większy wpływ na opinię publiczną. Tak samo w Stanach Zjednoczonych zaczął z jakimiś tam Trumpowcami się zadawać i tak dalej, co też oczywiście nie jest na plus dla ośrodków, które są przeciwstawne do ideologii neoimperialnej Rosji, która jest też definiowana przez Dugina oczywiście jako neoeurazjatyzm. I oczywiście no Dugin, jeszcze raz powiem, nie jest mózgiem Putina, aspirował do tego, natomiast w 2014 roku właśnie za bardzo agresywne podejście do Ukraińców, takie no, tam wzywanie do mordowania ich, no, został wyrzucony z uczelni, więc jak widać, no, jego wpływy nie są aż takie wielkie. Gdyby były, to nie zostałby wyrzucony, tylko pewnie awansowałby jeszcze. I kończąc, Daria Dugina nie była nikim wpływowym. Była oczywiście dziennikarką, która popierała reżim, ale no każda dziennikarka popierałaby reżim, gdyby w nim żyła, tak? No, poza jakimiś niezależnymi, tak, opozycjonistami i tak dalej. I jeszcze jedna rzecz, ja tam się nie cieszę z tej śmierci, nie wydaje mi się, że na cokolwiek to miało wpływ, a jeśli już, to mogło mieć negatywny wpływ na to, że jednak Dugina to zradykalizuje i być może będzie miał jeszcze inne podejście do kwestii związanych z tym, co się dzieje na Ukrainie, a także w Polsce czy na Zachodzie. Być może zmieni to jego taktykę na gorszą względem nas. Być może będzie miał większy wpływ na to, co się dzieje na przykład na myśl intelektualną na Zachodzie. Jednak trochę ludzi go czyta, tak jak wspomniałem, głównie na Zachodzie.
Więc ja jako katolik się nie cieszę z jej śmierci i uważam, że wiele osób, które mi zarzuca, że ja się nie cieszę, to sprzyjam Rosji. Nie, ja się nie cieszę jako katolik, bo cieszenie się z śmierci w taki sposób, takiej śmierci osoby, która jednak nie miała bezpośredniego wpływu na nic, co się dzieje na Ukrainie, tylko po prostu to popierała, no jest nie po chrześcijańsku, tak. Wydaje mi się, że warto też oczywiście modlić się za osoby, które są nam wrogie, a przeciwdziałać głównie tym, którzy stanowią dla nas zagrożenie ze względu militarnego. Oczywiście zwalczać należy wpływy intelektualne, ale Dugin, nie oszukujmy się, nie ma środowiska nawet. To są jakieś poszczególne osoby, które go tu wydają czy czytają, nawet osoby, które go wydają, no nie do końca się z nim zgadzają, więc no jakby powiedzieć, <clears throat> jego wpływ w Polsce jest marny. Jest kilku specjalistów od niego, ale nie są to na pewno osoby występujące publicznie za bardzo. To są najczęściej intelektualiści, którzy nie występują w tych publicznych mediach czy sprzyjających władzy PiS-owi. To są osoby, które piszą na jego temat, o nim i tak dalej. Będę mógł polecić takie książki, takie publikacje, jeżeli ktoś chce na temat Dugina czy jego pracę, żeby można samemu było przeczytać. I nie polecam słuchać jakichś ludzi związanych z Republiką, ponieważ ci ludzie nie mają pojęcia, o czym mówią i przez to szkodzą Polsce, bo wprowadzenie w błąd własnego narodu to jest szkodzenie Polakom i Polsce, bezpieczeństwu Polski. Słuchajcie, trzymajcie się, jak macie jakieś pytania, to śmiało zadawajcie. Ja się z wami na teraz żegnam i pozdrawiam was ciepło. Cześć!